Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcinku Simon będzie mi rozkazywać, co będę musiał robić. Simon mówi skacz, to będę musiał skakać. Simon mówi machaj, to będę musiał machać, ale nie umiem machać, więc no nie pomacham. <laughs> Okej, zaczynamy pierwszą rundę, teraz co uda się? Touch my face. Dobra, Simon mówi, że musimy dotknąć jego teraz twarzy! Teraz! Kurczę, co jest? Ile skaterów? Co jest? Ała! Cofnęli mnie, dam radę, 5 sekund, dobra, uda mi się przejść do kolejnej rundy, jest! Simon mówił, dotknij twarz, dotknąłem twarzy i przyszedłem, jej, udało się. Ale Fofo wygrało, albo wygrał, albo nie wiem, Fofo wygrała. To widać, że kobieta. Dobra, co teraz muszę? Iść do domu. Jaki domek? Jaki domek? Gdzie jest domek? Gdzie jest domek? Go home. A jestem bezdomny, a bezdomny... Co? Co jest? Bezdomny. A bezdomny gdzie? Do lasu? Ja nie wiem. Ja nie wiem, gdzie mam iść! Co jest w ogóle? Co jest, Karyna? Co? Pod prysznic? Naprawdę? Ej, ja nie wiem, o co chodziło. Ja nie wiedziałem, co ja musiałem zrobić. Ale brawo, brawo, brawo dla was. O, o, o. Obserwować. Dobra. Tutaj mamy sushi i TT. Co? Chodziło tutaj, że muszę stanąć? <gasps> Nie udało mi się, a ja nie wiedziałem, co to znaczy pie. Obserwować, dobra. Burger, tutaj na jakiś naleśnik sushi. <laughs> Ja nie wiem. <laughs> Nie udało mi się. Aha, to było te obserwować. Dobra, ser, dunacik i sushi. Burgery, ser. A ser był tutaj. Chyba ser był tutaj, jak z tego co pamiętam. Jak Simon mówi, że trzeba stanąć na ser, to stajemy na ser. Jest, plus 3. Ej, to będzie mega ciężkie. Nie uda mi się przejść do kolejny. Ale Fofo najlepsza jest. Co jest? Brawo, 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 brawo. Dobra, lecimy. O nie, Simon mówi skacz do lawy? Aha, musimy minąć lawę. Tutaj, tu, teraz. Notes. Nie dajemy się wyprzedzić. Fofo, Fofo, przegrasz. Fofo, przegrasz. Fofo, nie! Spaliłem się, nie! I Fofo przejdzie pierwsze. No nie, tak nie może być. Fofo, czekaj! A, uda mi się. O, jest plus 5, ale Fofo, gratuluję ci. Jesteś mega dobra. Ale byłem na trzecim miejscu. Ostatnia runda została. Simon mówi co? Finałowa runda. Co?
Co? A trzeba dotknąć ten, tak? Aha, rozumiem. Dobra, byłem pierwszy. O nie. Dobra, udało się. Dawaj, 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 dobrze, dobrze. O nie, najwyższy szczyt zajęty. Kto wygrał? Maciek wygrał, jej! Ukłony, ukłony, dziękuję. Nie trzeba było, nie trzeba było, ale jaka jest punktacja? Jestem dalej na trzecim miejscu. Uuu. Dobra, jeszcze raz, tak nie może być, że Simon mówi, a ja przegrywam, nie? Simon mówi, Maciek musi wygrać i wtedy Maciek musi wygrać. Robimy przejście. I kolejna runda się zaczyna, jedna z pięciu. O, to było to. Dwójeczka. Trzeba kopiować jego ruchy. Simon mówi, że kopiuj moje ruchy. Jej, wszyscy dobrze zrobili. Na handstandzie. O. Chyba skopałem to. A, dobra. Dół. Dziwna pozycja. A, głowa. Cyk. Głowa. Głowa. Cyk. I cyk. Ej, dobra, już nie pamiętam. Dobrze, udało się. Uuu. Wszyscy porówno polecieli. Proszę, proszę państwa. Każdy słucha Simona dobrze. O, głowy tylko nam zostały i co teraz? Trzeba na głowach, co jest? No nie, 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 nie. Ej, co jest? To jest oszustwo. Nie ma już tu więcej. Czy ja mogę na kogoś głowę? Fofo wygrała. Jak to jest? Bo 6 miałem tylko. Brawo, brawo, Fofo. Dobra, to zwycięzca mógł być tylko jeden, ale to tak nie może być jeden punkt więcej. Rywalizujemy. Znajdź mnie, znajdź mnie. Ej, nie mogę przesuwać. Muszę przebiegać tak jak przebiegam. Dobra, trzeba szybko, szybko klikać po prostu. Trzeba dobrze się rozglądać. I mamy tutaj dwóch. Jakbym pominął ich, ja ich nie widziałem Simonów. Dobra, tutaj mamy dwóch Simonów. Halo, Simon. Jo! Jej, brawo, brawo, brawo. Pokłony, pokłony, pokłony. Spokojnie, wszystko fajnie, ładnie, pięknie. Fofo, też tobie gratuluję, bo też jesteś mega dobrą zawodniczką. Cross the road. <clears throat> Dobra, damy radę pierwsi, damy radę pierwsi. Tak! Kto był pierwszy? Zoe czy Maciek? Zaraz zobaczymy. Simon, kto był pierwszy? Powiedz mi, kto był pierwszy? Ja byłem czy... Uuu. Brawo, brawo, brawo. Dobrze, trzeba się rozkręcać, trzeba się po prostu dobrze rozkręcić i wtedy nam wyjdzie. Dobra, kolejny Simon. Co trzeba zrobić? Finałowa runda. Jak to jest finałowa runda? Miało być 5.
Select pig. A, oj, oj, oj. Bandytę trzeba, dobra. Trzeba jak najszybciej klikać. Krowę, okej. Ale szybkie rączki trzeba mieć, nie? Ło! Udało się! Subcio, subcio, dziękuję, dziękuję. Jestem na podium! Ej, a teraz zamieniliśmy się, teraz Fofo była trzecia, byłem pierwszy. Uuu. Dobrze, jeszcze raz Simon, dawaj. Simon mówi, ziewaj. A Simon mówi, daj lajkusia. <laughs> No to trzeba dać. Dobra, robimy przejście do kolejnej wyzwaniowej sceny. No i zaczynamy za niecałe 5 sekund. W ogóle tutaj widzę, że Polacy są na podium. Pierwszy pianio, mili, mi, mi i wioleczyk. <gasps> Dobra, trzeba się skupić. Simon mówi. Oj, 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 dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, trzeba zbijać, trzeba zbijać, trzeba zbijać, trzeba zbijać, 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 zbijać. O tu. Mamy to, oj, ej, chyba mało udało mi się. O jo, udało mi się najwięcej. O jo, ja myślałem, że najgorzej zrobiłem. Simon, dziękuję, Simon. Simon, co teraz musimy teraz zrobić? O, co jest, co jest? Na czym trzeba uważać? Simon mówi. Trzeba znaleźć coś. A, piłeczki. Plus 2. Nie, jak będę za nią biegł, to będzie gorzej, będzie gorzej. Co jest? No nie, no nie, tak nie może być. Zostało to oszukane. I teraz co? I teraz co? No, Fofo, gratuluję, brawo. Ja nawet nie zdobiłem 6, ale brawo, Fofo. Brawo, brawo. Mocna rywalka. O nie, o nie, to nie, to jest Squid Game. Aha, i co teraz? 15 sekund, ktoś musi skakać. Ktoś musi skakać. Ktoś musi skakać, dawajcie, bo jest mało sekund. Aj, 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 aj. O, Fofo wygrała! Fofo 8, ja 4. Brawo, brawo, brawo. <laughs> Ale nikt nie przeszedł dalej, nie, to było normalnie... O nie, Co jest? Aha, to obojętnie było trzeba klikać. Ja nie wiedział.
Nie, nie, ja nie wiedziałem, że mogę obojętnie, brawo! Simon niestety przechytrzył mnie, proszę, proszę bardzo. <laughs> O, o. O, <laughs> no to teraz, no to nieźle, nie wiem, pizza, ty... A, jasne. <laughs> Gdzie są Włochy? Gdzie są? <laughs> Czy ja mogę to obojętnie jak kłaść? Czy nie? Ej, ja to mogę obojętnie kłaść? Halo? Halo? Nie mogłem. O co? Wygraliśmy, dobra, fajnie, że wyszło. <laughs> O, fofo, brawo, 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 brawo. Ja niestety drugie miejsce. Ej, ja bym jeszcze raz pograł. Jeszcze raz, bo to jest dobre wyzwanie. Dobra, jedziemy jeszcze raz z wyzwankiem. Let's go! A ja tu będę na podium, czy... O, lepiej tam nie patrz miesięcznych. <laughs> Bo mega wysoko wszyscy są. Dobra, robię wam magiczne przejście. I 2, 1, let's go! Jesteśmy astronautami teraz, Simon, co musimy robić? Dobrze! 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 Let's go! Trzeba tutaj skakać, ale grawitacja nie na naszą korzyść działa! Zoe wygrała 8, co? Mnie nawet nie było na tym podium, brawo! Dobra, co teraz musimy robić? Shine on Ghost. Co? Aha, o to chodziło, no nie, ja znowu przegrał, bo nie wiedział, no nie. Ej, będę miał mało punktów, nawet nie będzie, no właśnie tak właśnie myślałem. <laughs> Bo chodziło o to, że musiałem przytrzymać dłużej, no ale no cóż, Simon niewyraźnie powiedział. Find... Co? Aha. Co? Find taco. Taco, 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 mamy taco, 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 pi, to jest placek, placek! Już się nauczyłem, to jest placek. Oni, jak szybko oni wszyscy. Donaty, pół, pół. I Donat jeszcze gdzieś jest, ser teraz będzie. A nie ma. Nawet mnie nie było znowu, to było nie fair. Ej, no. Simon, mów szybciej, albo dawaj mi... O nie, a teraz pod ptaszkami jesteśmy, fru fru robimy. Dobra, co musimy? <clears throat> Unikać kul. Jakich kul? A, tych kul. Dobra, o to chodzi. Dobra, to nie jest problematyczne aż tak. O, ale... Oj, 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 oj. Donaty można zbierać, no nie. Dobra, donaty można zbierać. Dobra, faktycznie, dobra, owoce trzeba jeść, banana.
Udało mi się pokonać. Nice. Dzięki, dzięki, dzięki Fofo, dziękuję Fofo, dzięki, dzięki. Uważałem ciebie na najlepszą rywalkę tego odcinka tak naprawdę. Dobra. When the music stops, sit where I say. Okej, dobra. Dobra, mamy to, mamy. Fofo, Fofo! Nie znalazła, dobra, teraz co dalej? Miałem farta, że akurat byłem blisko. Pierdzioszka, stół, kamień. A, armchair, a! No to dobrze stanąłem. Mamy to, dobra, robimy dalej. Co dalej? Kibel. Kibel, daj kibel. Proszę, daj kibel. Daj kibel, daj kibel. O, na grzybku było trzeba jednak usiąść. Ktoś odpadnie? Nikt nie odpadnie. Dobra, lecimy dalej. Jej, gratulation. <laughs> Brawo, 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 brawo. Dobrze. Bo byłem na podium, byłem drugi. Co jest w ogóle? Gratulacje. I ex aequo trzecie miejsce. Simon, nieźle. <laughs> Super, podobało mi się to.